I am nature's greatest miracle! Hey, everybody! How you doing?
Deweloper zburzył willę Rosami. Nieznane przyczyny pożaru w Zębie. Ludzie, których plany legły w gruzach, potrzebują pomocy. Związek Podhalan chce przejąć własność oddziałów? 90. urodziny projektanta znanych karpielek. Katarzynki ratowników. Willa Rosami, wpisana do ewidencji zabytków, nie miała szans w starciu z koparką. W ciągu 2 dni przestała istnieć. Właściciel pokonał nie tylko opór zabytkowej materii, ale również przepisy. Dom został rozebrany bez zezwolenia konserwatora zabytków i starostwa powiatowego. Mieszkańcy powiadomili policję i odpowiednie instytucje.
Wczoraj budynek stał tak, jak został wpisany do gminnej ewidencji zabytków. Więc trudno mi stwierdzić, co się wydarzyło dnia wczorajszego.
No ale nie może pani tak mówić, bo mieszkańcy powiadamiali panią o stanie.
Tak, i była wczoraj przeprowadzona wizja w terenie, na podstawie której stwierdzono i spisano protokół. Został zawiadomiony Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, prokuratura rejonowa oraz policja.
No i mimo tego dom jest dzisiaj rozbierany.
Proszę Panią, ale nie mam żadnych możliwości, jak Państwo to wyobraża, mamy stanąć i trzymać za rękę po prostu robotników.
Pracownicy Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego udali się na miejsce, stwierdzili stan, jaki się dzieje na działce i w tej chwili podejmowane są czynności administracyjne, żeby wstrzymać te roboty budowlane.
Mieszkańcy ulicy Tuwima próbowali wpłynąć na plany inwestora już w grudniu 2014 roku. Z przerażeniem patrzyli na projekt budynku, który miał powstać w dzielnicy willowej.
Mieszkańcy prosili burmistrza, żeby deweloper nie mógł tutaj wybudować. Do tego pisma, były tam oczywiście argumenty nasze przedstawione. Do tego pisma mamy tu załącznik z 55 podpisami mieszkańców okolicznych tutaj domów.
Człowiek jest bezradny. Bezradny, na układy nie ma rady po prostu. No i cóż tutaj możemy zrobić?
Na planach przedstawionych do zatwierdzenia 2 lata temu w starostwie powiatowym istniejąca willa miała zostać zachowana. Rosami stałaby się częścią apartamentowca na 40 mieszkań z podziemnymi parkingami.
Mam opinię konstruktora na ten temat. I dlatego najpierw zdobyliśmy opinię, żeby określił nam stan budynku. Budynek stwarza zagrożenie dla ludzi i należy niezwłocznie go rozebrać. Rozpoczęcie takich robót nie zwalnia od obowiązku bezzwłocznego uzyskania pozwolenia. I o taką rzecz żeśmy wystąpili 25 listopada 2016. Byłem u powiatowego inspektora nadzoru budowlanego, u pana Kęska. Chciałem mu to złożyć, on powiedział, że on nie wydaje pozwoleń na rozbiórkę, wydaje starostwo. W związku z tym przepisałem na starostwo i to zostało w starostwie złożone. Ale mam prawo dokonać rozbiórki.
Mimo że nie otrzymał pan odpowiedzi na to pismo.
Na pismo.
Proszę panią, niezwłocznie. Czytałem trzy razy, trzy razy czytałem pani, co mówi prawo budowlane.
No ale słowo niezwłocznie to.
I chciałbym, żeby to prawo budowlane, prawo w ogóle w Polsce było przestrzegane.
Młoda rodzina z dwójką dzieci i starsze samotne małżeństwo dobrali się jak w korcu maku. Młodzi szukali swojego miejsca na ziemi, a starsi kogoś, kto przejąłby gospodarkę.
Ciotka się z tego cieszyła, bo to było całe jej życie i myśmy obiecali, że w zamian za tę opiekę my po prostu to gospodarstwo utrzymamy, nie tak, że zrezygnujemy, bo jesteśmy młodzi i pójdziemy do pracy, nie chcemy. Myśmy chcieli, bo myśmy razem z mężem wyszli z gospodarstwa i chcieliśmy po prostu ciotce jakby zrobić tą przyjemność, że za to, że ona nam zapisała ten dom, my to gospodarstwo utrzymamy.
W płomieniach, które ogarnęły gospodarstwo w Zębie, śmierć poniosła nie tylko bliska im osoba, w popiół obróciły się również marzenia.
Dzieci się cieszyły już se pokoje wybierały, że jeden będzie siedział tu, drugi tu. Z wujkiem, z ciotką. No a ta ono chciałaby widzieć ciotkę jeszcze, ale już nie widzi.
Trochę to nas życie tak, wie pani co, trochę się pogmatwało wszystko, prawda? No, bo naprawdę mieliśmy tam dużo, dużo, dużo planów, które miały być razem. Dzieci chciały już, no miałyby tam opiekę.
Na razie wszyscy mieszkają w wynajmowanym przez młodych domu.
Mieszkamy na razie na wynajętym tu, dobrze nam tu się mieszka, z tym nie mamy żadnego problemu. Tylko trzeba tam jakoś na razie myśleć. Na razie przyszła zima, no to nic nie wymyślimy. Może jakoś się uda pozałatwiać te wszystkie pozwolenia przez zimę, no i od strony formalnej jakby, nie? Na razie próbujemy się odbić od tragedii, no bo wujek stracił żonę, no i cały dobytek.
Formalności to jednak nie wszystko. Potrzebne będą materiały budowlane i pieniądze. Ludzie już ruszyli z pomocą, tym bardziej, że nikt nie wierzy w to, że pożar wybuchł bez przyczyny.
Ci młodzi ludzie to mieli tam po prostu mieszkać. To się zbiegło w czasie, kiedy oni, powiem tak, akt notarialny podpisali i uprawomocnił się w tym czasie. I ten pożar powstał w tym samym czasie. To jest wielki znak zapytania i tu powiem szczerze, różni ludzie i przychodzą do mnie i rozmawiają na ten temat i sugerują, że coś tu jest nie tak, albo może być podpaleniem.
Strażakom nie udało się ustalić przyczyny pożaru. Sprawą zajmuje się policja.
My nie staramy się myśleć o parze, my myślimy o tym, że ciotka nam tam zginęła przez to całe nieszczęście. My nie chcemy szukać przyczyny, bo od tego są służby.
Już w tę niedzielę w kościele w Poroninie i 11 grudnia w kościele w Zębie, a później w innych podhalańskich parafiach odbędą się zbiórki pieniędzy na rzecz pogorzelców. W sprawie pomocy można się również kontaktować pod numerem telefonu widocznym na ekranie. Więcej na temat przyczyny pożaru w następny czwartek w Tygodniku Podhalańskim. Zmiany w statucie naruszają święte prawo własności, wywłaszczają oddziały z majątku. Ulotki o takiej alarmującej treści czekały na delegatów Nadzwyczajnego Zjazdu Związku Podhalan w niedzielę w siedzibie organizacji w Ludźmierzu. Zarząd związku chciał podjąć uchwałę o zmianach w statucie. Nie pozwolili na to delegaci oddziału zakopiańskiego.
Według tego zapisu, który był proponowany, głównym decydentem i ostatecznym byłby wtedy zarząd główny.
Zdaniem prezesa oddziału zakopiańskiego oddziały zostałyby pozbawione możliwości zarządzania własnym majątkiem. 4 z nich są gospodarzami nieruchomości, w tym oddział zakopiański. Ten ostatni jako jedyny posiada osobowość prawną i jest notarialnym właścicielem kamienicy. Prezes Związku Podhalan, a zbieg okoliczności sprawił, że również nazywa się Andrzej Skupień, przekonuje, że to ustawa o stowarzyszeniach narzuca uporządkowanie statutu.
Życie przynosi potrzebę, chociażby sytuacje, o których mówiłem, związanych z zagospodarowaniem tego domu, w którym stoimy, Domu Podhalańskiego w Ludźmierzu, wymagają, ażebyśmy zapisali precyzyjnie, jakie są kompetencje zarządu oddziału, zarządu Głównego, prezydium czy też zjazdu w sprawach decydowania o majątku.
Mimo że organizacje mają na wprowadzenie tych poprawek jeszcze ponad rok, uchwała o wprowadzeniu zmian miała być przegłosowana na niedzielnym zjeździe. Zakopiańczycy zarzucali zarządowi, że nie poddano jej pod dyskusję.
Ale co to znaczy, żeby się w ogóle nie było? Obowiązkiem oddziału jest brać udział. No. Słuchajcie, znowu nam się robi wrzała.
Przypadek losu my w sprawie, że nikogo bez oddziału nie było i co by, podjęlibyście uchwałę dotyczącą zmiany w statucie na temat majątku?
Andrzej, ja mówię ogólnie, nie ino do Zakopanego. Mówię, gadam też do innych oddziałów.
Ale no się
Nie bierzcie się do sobie. Jest więcej oddziałów w związku tym.
A my najwięcej bierzemy, najwięcej na
W dyskusji wziął udział burmistrz Zakopanego. To Rada Miasta przekazała kamienicę Zakopiańskiemu Oddziałowi Związku Podhalan.
Związek Podhalan Oddział Zakopane otrzymał budynek w akcie notarialnym, ale w akcie notarialnym sprzedaży z bonifikatą 98%. W związku z tym, gdyby się zmienił tam właściciel, sprzedali albo inaczej rozporządzili tym majątkiem, będą musieli zwrócić bonifikatę 98%.
W efekcie z porządku obrad wykreślono punkt o podjęciu uchwały w sprawie zmian w statucie. Poprawki poddano pod dyskusję. Jako nastoletni chłopiec przyjaźnił się ze znanym skoczkiem, a w czasie wojny kurierem tatrzańskim Stanisławem Marusarzem.
Jest obława całej ulicy Kościeliskiej, posuwają się patrole, sprawdzają wszystkie domy, co i jak. No i w tej sytuacji Staszek, niewiele myśląc, wlazł do psiej budy. Dużego owczarka mieli, więc wlazł do tej budy. No i siedzi w tej budzie i rzeczywiście Niemcy przyszli z psem na oborę, poszli do izby, gospodarz oczywiście nic nie wiedział. No i teraz pies, z którym Niemcy przyszli, no to szczekał raz do budy, raz na Staszka, no bo nie wiedział, co jest.
W 1955 roku uzyskał dyplom architekta. Projektował w pracowniach architektonicznych w Polsce, Stanach Zjednoczonych i Syrii.
Wyjechałem do Syrii na 7 lat. No i w Syrii tam projektowałem stadion na 75 tysięcy widzów i salę gimnastyczną na 10 tysięcy. Aleppo. No i teraz słyszę, co było. Pierwszy moment to był taki, że 90 tysięcy ludzi pozbawili mieszkań i władowali między innymi do tych stadionu i do hali. Potem dżihadziści zajęli ten dom dla siebie.
I potem nie wiem, co się stało, zaczęło się bombardowanie.
W sobotę przyjaciele z Towarzystwa Opieki nad Zabytkami uczcili jego 90. urodziny. Spotkanie było okazją do wspomnień. Projektant zakopiańskiego COS-u i przebudowy Wielkiej Krokwi wymyślił również małe letniskowe domki, tak zwane karpielówki, popularne w całym kraju.
Nie wolno było mieć prywatnych domów, nie wiem, czy pani wie. Potem przyszedł Jaroszewicz i niby do 60 metrów. Ale w tym czasie ludzie budowali z blachy, ze świństwa, co tylko było, no żeby mieć ten drugi dom, jak gdyby taki rekreacyjny. No i ja zrobiłem taki dla siebie z 15 domów do wielkości tej 50 metrów. No i to się tak rozeszło, że ja coś 150 zrobiłem gdzieś w okolicy Warszawy.
Jest również sportowcem. Najnowsza jego praca to projekt kurortu narciarskiego w Tatrach, obejmującego Kasprowy Wierch. Choć różni ich narodowość, łączą wspólne góry. Słowaccy i polscy ratownicy działają w Tatrach, odkąd ludzie tu wyruszający potrzebują ich pomocy. Nieraz pokonywali nie tylko ciężkie warunki, ale i przeszkody prawne.
Już po tej transformacji, czyli po 92-3 roku, zawsze się układała współpraca dobrze, ale czasami trzeba to było robić nielegalnie. Trzeba było, bo tu były takie wymogi, mogę też otwarcie powiedzieć, że trzeba było na przykład czy rannego, czy nieboszczyka ukraść tu ze Słowacji, zresztą oni nam w tym pomagali, bo jak nie, to były horrendalne ceny na tamte czasy, żeby sprowadzić stąd zwłoki czy rannego. Teraz nie ma żadnych barier, bardzo często uczestniczy nasz śmigłowiec w tych akcjach ratunkowych.
Łączą ich również wspólne pasje. Spotykają się nie tylko w trudnych, górskich akcjach.
To są kamaráti, mentalita je tá sama, takže nespotýkame sa tylko na výpravách ratunkových, ale tiež aj na imprezach také, ako je tu. Tiež Lúčnu máme takú fajnú akciu, kde si pripomíname to zachránenie tých, to v každom zime chodíme na Grzeša, a kde si pripomíname tom akcie ratunkową, ktorá bola kedyś przez wojnę, hej, že boli po tých partizántoch.
Od 11 lat spotykają się również w Zubercu na słowackich Katarzynkach. Żeby tu wejść, trzeba spełnić jeden warunek.
Kto tutaj przyjdzie, musi być ubrany w strój ludowy, ale kompletny. Nie tylko spodnie czy sama koszula. Popatrzcie, mamy tu ludzi w strojach ludowych ze wszystkich regionów Słowacji i z Podhala. Czy to nie jest piękne?
Na Słowacji nie świętuje się Andrzejek. Katarzynki to ostatnia impreza przed Adwentem. W tegorocznej wzięło udział ponad 200 osób z całej Słowacji i Podhala.
My sa Stretávame pravidelne s Poliakmi a cez hranice aj s ľuďmi z Moravy, ja som zo západu Slovenska, takže ja som len za.
Tu są ludzie z całej Słowacji, z Moraw. Ja jestem z zachodu. My się z Polakami z zagranicy spotykamy regularnie. Dziś granice nie istnieją.
Určite treba udržovať takéto kolektívy, takéto priateľstva a hranice sú už len pomyselné, myslím si, v našej Európskej únii.
Jesteśmy przecież wszyscy w jednej Unii Europejskiej.